Dovahkiin, Dovahkiin, naloksin rosvarin, wodain vokul, maferakastval, arkfinor och palgan, fudnos honsin drossan, Dovahkiin, fahin, kogan mundra.
Siemka widzowie, w kolejnym odcinku Zagrajmy w Skyrim. Tu Pablo89gdy. I w tym odcinku, tak jak obiecałem, po załatwieniu wojny domowej, gdzie wreszcie nastał spokój i Skyrim jest zjednoczony, tak jak obiecałem, zajmiemy się teraz questami Mrocznego Bractwa. Czyli najpierw kontrakty, a potem główny quest. Tutaj mam zlecenie zabić Narfiego. Muszę wrócić do miasta Ivarstead i zgłosić się żebraka Narfiego. Mogę posłużyć się wszelkimi dostępnymi środkami, kiedy załatwię sprawę, mam zgłosić się do Nazira, Sanktuarium odebrać nagrodę. Niedaleko Ivarstead, no. Tutaj zwykle ja to załatwiam po cichu. Zwykle robię tak, żeby nikt mnie nie widział. Nie rozmawiam z nim, bo zwykle mnie ucieka. Klimek, fajnie, bo pomogłem mu wtedy. Dobra, teraz tak. Musimy podkraść się. I załatwimy go po cichu. Nie będę z nim gadał, bo ucieknie wtedy. Można gadać i wtedy można wzbudzić strach czy coś, ale ja to wolę tak załatwić. Oj. Nie, nic nie widzieliście, nic nie widzieliście. Mogę się normalnie zgłosić teraz do Nazira, ale... O, super. W ukryciu jestem. No. Mogę się zgłosić do Nazira, odebrać nagrodę, ale ja to wolę załatwić od razu. Tak pyk i gotowe. Dobra, tarta Ganjiego. No nie, no wrogowie jacy niby. Lydia, jeżeli Lydia walczy ze strażnikami wiejskimi, albo gorzej z Legionem, no to popamięta. Bo teraz zobaczycie, że nie ma normalnej straży, tylko te. Tylko są te... Chwileczkę. No jeszcze nie, kurde. Kto mnie tu widzi niby? Kto mnie niby tu widzi? Lydia, idiotko, walczysz i przez siebie rośnie mi te nagroda, co? Może teraz. O, super. No. Ech. Widzicie, trzeba to ostrożnie załatwiać, bo inaczej strażnicy nas złapią i musimy płacić karę. A ja nie chcę płacić kary, bo zbieram przecież na edukację, no. Zbieram przecież na... Nie, przepraszam, na funkcję charytatywną. Edukacja dla dowakinów uczących się zaklinania.
No. Bejniusiek jest z nami. Ech, właśnie nie wiem, czy tam by nie zagadać do tego. A, wiecie co, zagadam. Zobaczycie, jak to wygląda. Tutaj nie wiem, czy ucieka, czy nie. Najwyżej zapiszę. Właśnie, zapiszę. Quick save'u w ogóle nie robiłem, nie wiem, czy zauważyliście. Normalnie ryzykuję. Normalnie ryzyko maksymalne. Wszystko mogło się zdarzyć przecież, jakbym nie zapisał. Musimy wszystko od nowa. Szczęście, że tu mi wychodziło. Uuu, śpi. Nie, wiecie co? Skoro śpi, szkoda by zmarnować takiej okazji, prawda? Gotowe. Proste. Dobra, nie zagadaliśmy do niego. Chcę to szybko załatwić. Teraz gwiazda za rana. Z Beltid będzie prosta sprawa. Tylko wpierw coś ustawię jeszcze. Tutaj zagadam, tutaj zobaczycie, co wyjdzie. Przy okazji zobaczycie, jakie teksty są. A zresztą jak widzieliście, jak pierwszy raz było, to pewnie widzieliście, jak ja to ustawiam. O, brzytwa niech będzie. Chociaż, albo nie. Miecz ostrzy i niebiańskiej kuźni. Dual wielding. Dobra, ty, Bejniusiu, ustaw się w stajni, jak to zwykle bywa, albo ucieknij, bo nie wiem, ten Bejniusiu ciągle mi się gubi. Mam nadzieję, że jest ranek, w sensie ranek taki, że pracuje. Powinno być. Siema. Cesarski.
Znasz wojowników?
Widzicie? Co? Widzicie? Teraz taka straż będzie. Dobra, patrzcie na to. Siema.
Naprawdę nie jestem w nastroju. Mów, czego chcesz, albo odejdź.
Nic nie odzywa się. Ktoś chce się widzieć Martin Mediu. Zbliża się czas twej śmierci. O, reprezentuje Mroczne Bractwo. Zbliża się czas twej śmierci.
Co takiego? Jeszcze zobaczymy, prawda? Zaczynajmy!
O, zaatakowała mnie! Zaatakowała mnie! Lydia, nie wtrącaj się. To była bitwa. I pewnie myślicie, czemu mnie tutaj strażnicy nie atakują, co? Otóż ona mnie zaatakowała tak naprawdę. Skoro ona zaatakowała, to ona była winna. I ogólnie zresztą wiecie, że straż wiejska nie miesza się do takich spraw, prawda? Jak widzieliście, jak mi szło w gildii złodziei. Dobra, skoro to wszystko załatwione, to się do Nazira. Gdzie to było teraz? A, tutaj. Sanktuarium Mrocznego Bractwa. No. Zobaczymy, co nas tu czeka.
Ciekawe, czy coś się zmieniło w tym czasie. Mogło się coś zmienić. Beniusiek, zostań tutaj. Lydia też zostanie. Nie ma tu wstępu, jak pamiętacie. Nie ma tu wstępu. Nie jest członkinią. Więc będę miał chwilowo od niej spokój. I czuję, że z Beniusiem chyba długo nie pobędę. Mam takie dziwne wrażenie, że nie będę go miał. Ale zobaczymy. Chyba nie ma tu wstępu, nawet jest, widzicie, w rogu. Tu, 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 tu. Coś się dzieje ciekawego? O!
Ale nocna matka jest matką wszystkiego! Podążamy za jej głosem, za jej wolą!
Cycero? Filozof?
Ośmielisz się jej sprzeciwić? I przyjmiesz karę?
Ej, tak poznaję tego, pomagam mu wóz naprawić.
Gadaj tak dalej, mały człowieczku, a zobaczymy, na kogo spadnie kara.
Dziwnak.
Och, siedź cicho, niemrawy durniu. Ten człowiek właśnie wrócił z długiej podróży.
Siema.
Okaż przynajmniej trochę uprzejmości. Panie Cyceronie, to cudownie, że ty i Nocna Matka dotarliście.
Ja dziwnie wygląda, jak to baba, mówię takim głosem.
Twoja obecność tutaj oznacza długo wyczekiwany powrót do tradycji.
O tak, wtedy Mroczne Bractwo było czymś, to było coś.
O, jesteś miłym i dobrym czarodziejem. Nasza pani na pewno to doceni.
Ty i Nocna Matka jesteście tu oczywiście mile widziani, Cyceronie. Z racji tego, że jesteś strażnikiem, zostanie ci okazany stosowny szacunek.
<laughs> Cyceron. Do błazna wątpię.
Rozumiesz, mężu?
Ha.
Och, tak, tak, tak!
Oj matko, będzie ciekawie.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Jak z Jokerem. Będzie zabawnie jak z Jokerem, coś myślę.
Wyjaśnijmy sobie jedno. Ja jestem przywódczynią sanktuarium i moje słowo jest prawem.
Tak, znamy tę śpiewkę.
Rozumiemy się?
My znamy, on nie.
Och, tak, pani.
Jak zatańczysz do tego, co?
Doskonale. Ty tu rządzisz.
Trefnisiu.
No i jesteś.
Hello.
Dobrze. I tak miałam dość rozmów z tym mamrocącym głupcem.
W sanktuarium sporo się mówi o twoich
Musimy coś omówić.
Co takiego?
ostatnich dokonaniach.
Ma coś dla mnie zlecenie?
Tak, rzeczywiście.
Mówisz pewnie o tej robocie z
Musisz
O, no, w
karawaną.
udać się do Markartu i
końcu. Jakiś porządny kontrakt.
Znaleźć przejaczki i zwalić winę na matkę.
porozmawiać z pomocniczką aptekarza. Znajdziesz ją pewnie w Wiedźmim Wywarze w godzinach otwarcia sklepu.
Okej.
Dziewczyna jest gadatliwa i chce zamordować swego byłego kochanka.
Cicho tam, próbuję słuchać.
Wygląda na to, że przeprowadziła czarny sakrament.
O, no, no.
Na imię ma Muiri.
Muszę ci pokazać.
Porozmawiasz z nią, ustalisz kontrakt i go wypełnisz.
Oczywiście. Coś jeszcze? Jakieś porady czy coś?
Zrób wszystko, czego zażyczy sobie kontakt. Reprezentuj nas profesjonalnie i doprowadź sprawę do końca.
Oczywiście.
Ponieważ to twoje pierwsze zadanie, pozwolę ci zatrzymać wszystko, co zapłaci Muiri.
Uuu, super.
Z pewnością nie będzie szczędzić grosza. Zawsze dobrze płacą.
Super.
Nie czas na łzy. Rozpoczęte. Pomóc Muiri. Astrid przekazała mi pierwsze poważne zlecenie. I tutaj dopiero zaczynam quest. Mam się skontaktować z Muiri, pomóc jeszcze w aptece. Wiedźmie wywiad w Markacie. Najwyraźniej Muiri odprawiła czarny sakrament, próbując skontaktować się z Mrocznym Bractwem. Tylko jakoś, no jak wiecie, Nocna Matka zaginęła przecież między Oblivionem a Skyrim. Nie? I możliwe...
Och tak, pani. Jesteś szefową.
Opowiem.
Na razie.
Okej. Zagadamy.
Chwileczkę. Ja cię znam. Tak, tak. Spotkaliśmy się na drodze.
No matko.
Cycero ma pamięć do twarzy.
Czemu do siebie w trzeciej osobie, tak by the way? To ty jesteś tym człowiekiem z wozem, tym, który transportuje swoją matkę.
Tak, tak. Ale nie tylko moja matka. Nasza matka.
Rany, to dziewka jakaś. <laughs>
Nocna matka. O, tak.
No, pod latarnią, tak, już wiem.
Nieszczęsny Cycero otrzymał twą pomoc.
<laughs>
Udało ci się przekonać Lorejusa, żeby naprawił mi koło.
Właśnie, to dość niedaleko Białej Grani.
Udało ci się mnie uradować, ale najbardziej raduje się nocna matka. A nasza matka nigdy nie zapomina.
No, zobaczymy. Co mi powiedzieć o sobie?
Ja? Och, Cycero jest tylko opiekunem. Ja opiekuję się.
A nie trefnisiem? Czy błaznem?
Dbam, widzisz, o naszą matronę, o nocną matkę. Utrzymuję ją w czystości, chronię ją i uszczęśliwiam.
Czystości? Okej.
Lecz nie jestem słuchaczem. O nie, nie ma słuchacza.
Słuchacza, ten co słuchał tych sakramentów.
Jeszcze nie. Ale pewnego dnia gorąco się modlę, by pewnego dnia pojawił się ktoś, kto usłyszy jej
O rany, będzie ciekawie, daję słowo.
słowa.
Daję, też daję słowo. Wow.
<laughs>
Śmiech w zamkniętym. Po co przyjść do sanktuarium?
Krypta nocnej matki w Bravil została zbezczeszczona.
O, słuchajcie, trochę historii. Story time!
W cesarskiej prowincji rozgorzał konflikt.
<laughs>
W tej chwili nie ma tam ani jednego bezpiecznego miejsca. Więc Cycero zabrał naszą panią do jej nowego domu. Tutaj. To ostatnie istniejące sanktuarium w Skyrim. Takie czyniłem honory. Jako opiekun.
Strażnik pisało. <laughs> Kim jest nocna matka?
Co? Kim jest nocna matka?
Dobra, naszą matką. Dobra, odpuszczam sobie.
Och, żartujesz? Żartujesz sobie z naiwnego Cycerona.
Nie, udaję głupka.
Oczywiście wiesz, że nocna matka jest naszą grzeszną matroną.
Większego niż ty.
To nieumarły duch wielkiej kobiety, która zrodziła dzieci Sifisa.
Która zabiła.
I zabiła je.
Tak.
<laughs> Na jego cześć.
No i wy mówicie, że wasza matka jest zła. <laughs> Wobec mi o Sithisie.
To jakbym próbował opowiedzieć ci o zimnym kosmosie albo o przerażającej nocy. Sithis jest tym wszystkim.
We are a legion.
On jest pustką.
Jest wszędzie i nigdzie, tak? Czy zajmuje się strażnik?
Och, Cycero zajmuje się ciałem naszej pani. Naciera je olejkami, konserwuje jej chron.
O. A. Strażnik to kiepska fucha.
Pilnuje, żeby nikt nie zbezcześcił trumny naszej matrony.
Kiepska fucha. Słuchacz, kim jest słuchacz?
Cóż, nocna matka przemawia jedynie do słuchacza.
Kto to?
To najwyższy zaszczyt, jaki spotkać może członka Mrocznego Bractwa.
Czad.
Pani nasza jest oczywiście martwa, więc nie przemawia za pomocą słów. Jej usta są przegniłe. Jej głos rozbrzmiewa jedynie w głowie słuchacza.
Wyobraziłem to sobie. O, znowu sobie wyobraziłem. O!
Intymnie.
Intymnie jeszcze gorzej. Coś mi się mi tam przypomniało.
Lecz tego słuchacza nie ma od wielu, wielu lat. Pani nasza nie wybrała Cycerona. Naturalnie nie wybrała też Astrid, ani nikogo innego.
Ej, ja jestem tu nowym. Ja też nie wybrała? No, no trudno.
Przyjdzie jednak dzień.
Nie muszę być wszystkim tutaj, prawda? Brakuje tego, żebym został też szefem. Chociaż...
W takim razie w porządku.
Że jesteś głupkiem? <laughs> Dobra. Ja jeszcze pogadam z innymi, bo warto jeszcze pogadać z innymi gostkami, nie tylko o Cyceronie, ale także o tym kontrakcie, bo zauważyłem, że jeżeli podejdziesz do nich, to oni opowiedzą, jak mamy robić ten kontrakt, jakieś porady.
Joniesz śmiercią. Pozdrawiam cię.
Ciebie też.
Tak wiele kontraktów, tak mało czasu.
Narfi nie żyje.
Moje gratulacje. Udało ci się z zimną krwią zamordować wychudzonego żebraka.
O, ale z sarkazmem.
Wrogowie powinni przed tobą drżeć.
Matko.
Oto twoja zapłata.
Wow, zniknął na chwilę. Zlecenie zabij Narfiego. Dobra. Dalej. Enodius Papilus nie żyje. 600 złota, wow.
Dobrze, mam nadzieję, że udało ci się mieć na baczności w tym tartaku.
Za żebraka.
Te drzazgi i zardzewiałe gwoździe potrafią być dość paskudne.
No.
Twoja zapłata za dobrze wykonaną robotę.
Oh, no tak. <laughs> Jak ręką wystawia. Stary, tu jestem, tutaj dawaj kasę. Gotowe. I jeszcze coś. Beltid nie żyje.
Oczywiście, słyszałem, że kopalniany biznes jest okrutny, a godziny pracy zabijają. Mógłbym tak cały dzień.
Dosłownie. <laughs> No.
Oto twoja zapłata.
Gościu, powinieneś być komikiem. Z sarkazmem walisz, nieźle walisz tym sarkazmem i tak dalej.
Dobra. O, można szkolenie lekkich pancerzy. Masz może więcej zleceń?
Przykro mi, ale nie. Przyjdź do mnie później.
Okej, to później. Chwilę, chwilę.
Bracie?
Nie ma takiego bicia. Co sądzisz o tej stronie nocnej matce?
Nie lubię mimów, minstreli, aktorów, akrobatów, żonglerów ani trubadurów.
Mhm. A bardów? Ja jestem bardem.
Fleciści przyprawiają mnie o ból głowy, a w szczególności nie cierpię trefnisiów.
Mhm. Czyli bardów nie lubi. No to Jokera byś nie lubił.
Z zasady nie przepadam za zwłokami starych kobiet, ale dla nocnej matki uczynię wyjątek.
Okej. Co?
Jednak Astrid jest jedyną panią, której służę.
No, to się zmieni, coś myślę. Jakiś przypadek jest mojego obecnego kontraktu?
Rozdzielane przeze mnie kontrakty są dość proste. Udać się w dane miejsce i zabić cel.
No tak. Tak.
Ale to zadanie jest inne.
Punkt A, punkt B, koniec. No.
Zadania zlecone ci przez Astrid będą ważniejsze i z reguły bardziej skomplikowane.
A to jedno z prostszych.
Tylko miej się na baczności.
Prostszych.
I na litość Sithisa, nie daj się zabić.
No to akurat najważniejsze.
Powodzenia i spróbuj.
Tak, nie daj się zabić, bla bla bla. Dobra. Pogadamy z innymi, co oni myślą o tym. Pobudka. Dziadu.
Ostatnimi czasy ludzie zaczęli fiksować na punkcie noży i strzał. Równie łatwo można zabić kogoś dobrze wycelowanym czarem.
Wujku Westerze, co sądzisz o stronie nocnej matce? On chyba raczej dobrze myśli o tym.
Ich przybycie to najlepsze, co przydarzyło się temu sanktuarium od lat.
No.
Astrid to zdolna przywódczyni, ale zbyt długo pozostawaliśmy bez steru.
Mhm. No tak, bo tych sakramentów nie słyszymy.
Żebrząc o kontrakty, porzucając zasady.
Musiałem was przejąć jeden, nie? Pamiętacie? Mhm.
Mroczne Bractwo zostało sprowadzone do roli podrzędnych zbirów.
Właśnie, to tu się zgodzę. Teraz wyglądają to bardziej jak cyngle do wynajęcia, niż takie bractwo, wiecie, mordercy i tak dalej.
Doprawdy to żenujące.
Jakiś produkt jest mojego obecnego kontraktu?
Tak, nie myśl sobie, że skoro jesteś profesjonalnym zabójcą, musisz przekradać się przez cienie jak ślizgacz i dźgać innych nożem.
Mhm. Mhm.
Rób tak jak ja. Podejdź do swojego celu, przedstaw się, stop jego skórę, a potem uciekaj niczym wiatr.
Ty i bieganie, tak?
Działa za każdym razem.
A osteoporozy nie masz, czy coś? Dobra, nie będę obrażał, to dobrze.
Idź i przysmal jakiegoś nieszczęśnika w moim imieniu.
No ja jestem paladynem, bardziej zadźgam go na śmierć czy coś. O, tutaj mam Wednesday.
Czy śmierć nie przychodzi w końcu po wszystkich? Czy nie jest ona pewnikiem?
Z tego powodu pełnię zaszczytną rolę Herolda Przeznaczenia i biorę udział w nieuniknionym końcu istnienia.
Wow, jakie to głębokie. Co sądzisz o Cyceronie Nocnej Matce?
Bez Nocnej Matki nie ma Mrocznego Bractwa.
Tak.
Matrona zasługuje na nasze niezachwiane wsparcie i szacunek.
Czyli też jest.
Choć muszę przyznać, że ten strażnik to dla mnie trochę zbyt wiele.
Tak, tak jak... To ja samo myślę o tobie, to dźganie szydełkiem w jednorożca w księżną plaży. Jakieś porady w kwestii mojego obecnego kontraktu?
Wysłano cię na bezpośrednie spotkanie z kontaktem, prawda?
Tak.
Co za szczególny przypadek. Astrid zazwyczaj sama się tym zajmuje.
A, może chcesz z mężem pobyć chwilę?
Podejrzewam, że chce sprawdzić pełen zakres twoich możliwości. Zachowuj się więc grzecznie, profesjonalnie i dobrze nas reprezentuj.
Okej, dziękuję.
W takim razie w porządku.
No, że jesteś nietypowa. Bazira! Siema, co jest ze stronie Nocnej Matce?
Prawdę powiedziawszy, nie jestem pewien. To nie tak, że nie mam szacunku dla Sithisa, Nocnej Matki oraz starych obyczajów.
Też za Nocną Matką wszyscy głównie.
Przeciwnie, ale nigdy nie byłem zbyt religijny. Zabijam, ponieważ do tego mnie wyszkolono.
No, prosto.
To wszystko, co wiem. Dopóki Astrid jest zadowolona, ja jestem zadowolony.
Super. A jakieś porady w kwestii mojego obecnego kontraktu?
Musisz porozmawiać z tą Muiri, zgadza się?
Tak.
Słyszałem pogłoski w wichrowym tronie.
Ale co?
Niedawno wraz ze swoim kochankiem zamieszana była w kradzież.
W sensie zdobycie, czy co? Uuu.
Kochanek zapewne będzie twoim celem.
O, no to już wiemy.
O ile mnie pamięć nie myli, dowodzi on grupą bandytów, więc może to być całkiem interesujące.
Uuu, będzie na pewno ciekawie, czyli nie będę musiał tylko zabić jego, ale innych.
Do następnego, bracie.
Co więcej, nawet strażnicy nie będą się czepiać, bo to bandyta. Jak zabijesz bandytów, to... No, raczej się nie czepiają zbytnio. Chwilę, Babette gdzieś tu jeszcze była. Ta mała wampirzyca, którą nieźle konserwuję. Tylko gdzie to było? To jest pytanie. Hop. Chwilę. Chwilę, chwilę. Gdzie to się szło? Tak, mało czasu. O, tu jest Babette. Wiem, że wampiry nie śpią w nocy.
Wygląd dziecka jest pomocny. Nikt się niczego nie Moje cele nie widzą we mnie zagrożenia.
Tak. O, alchemię można się u niej uczyć.
Błąd.
A co się z Cyceronie Nocnej Matce?
Ostatni, jaki w życiu popełniają.
Co nie ma Cyceronie Nocnej Matce?
200 lat temu sama bym poświęciła życie dla Mrocznej Pani, ale to było dawno temu.
Tak, jak byłaś mała, prawda?
Moją panią jest teraz Astrid.
<laughs> Mhm. Jakieś porady w kwestii mojego obecnego kontraktu?
Idziesz do Wiedźmiego Wywaru, prawda?
Tak.
To porządny sklep. Dokładnie przejrzyj, co mają. Nie przepuszczaj dobrej okazji na kupno mikstury lub trucizny.
A trucizna to nie jest przypadkiem mikstura?
I jeszcze jedno. Baw się dobrze.
O tak, to jest najważniejsze!
Będziesz mieć na sumieniu mroczne czyny, ale to nie powód, by nie czerpać z tego przyjemności.
Have fun!
Młodym jest się tylko raz. To akurat wiem najlepiej.
O tak, ty to wiesz najlepiej. <laughs>
Udanego kontraktu.
No, będzie udany, będzie.